Be happy. Don't worry, be happy. Be happy.
Tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Paweł Urbaniak z wideorejestratory24.pl.
Cześć! Rok 2024 to nieustanna ekspansja kamer samochodowych z dostępem poprzez internetową chmurę. Coraz więcej klientów ceni sobie również taką rozszerzoną ochronę pojazdu, zwłaszcza powiadomienia o zdarzeniach w trybie parkingowym, automatyczne zabezpieczanie plików ze zdarzeń, czy też możliwość zdalnego podglądu w czasie rzeczywistym tego, co dzieje się z pojazdem. Doskonale to rozumiem i cieszę się z tego, że do grona producentów chmurowych wideorejestratorów samochodowych dołączył ceniony za swoje rozwiązania FineVu. Pierwszą z wielu dostępnych w przyszłości kamer samochodowych FineVu ze wsparciem dla internetowej chmury jest odświeżona wersja najpopularniejszego z wideorejestratorów w portfolio tego producenta, a mianowicie modelu GX1000, który teraz otrzymał dopisek Cloud. Ten dopisek Cloud przy nazwie modelu jest kluczowy. W ofercie dalej dostępne będą również starsze FineVu GX1000 bez dopisku Cloud, których to recenzja autorstwa Dawida linkuję w opisie. Tak więc jeśli planujesz zakup GX1000, zwróć uwagę, czy przy nazwie modelu widnieje dopisek Cloud. Szukając kamery z chmurą, wybierz Cloud. Jeśli nie planujesz korzystać z tej funkcjonalności, możesz wybrać tańszy wariant bez dopisku Cloud. Jeśli posiadasz FineVu GX1000 bez tego dopisku, to nie będzie możliwe wsparcie chmury przez ten model ani teraz, ani w przyszłości. Mając to wyjaśnione, przejdźmy teraz do meritum, czyli właśnie internetowej chmury dostępnej w kamerze samochodowej FineVu GX1000 z dopiskiem Cloud. Kamera samochodowa FineVu GX1000 Cloud to nowoczesny wideorejestrator ze wsparciem dla łączności zdalnej. Aby jednak funkcje chmurowe mogły w kamerze działać, musimy dostarczyć jej dostępu do internetu, czyli po prostu zapewniamy kamerze dostęp do sieci poprzez Wi-Fi. Jeśli ktoś posiada, może użyć do tego punktu dostępowego, który już jest w pojeździe lub dowolnego innego. Najczęściej więc używane będą po prostu routery mobilne, czy to wpinane bezpośrednio do zasilania w pojeździe, czy do gniazd USB w powerbankach samochodowych. Zakładając, że mamy już w pojeździe sieć Wi-Fi dla kamery, a na telefonie bezpłatną aplikację FineVu Cloud and Wi-Fi, czyli nową aplikację do zarządzania kamerami chmurowymi FineVu, tworzymy konto.
Można wykorzystać konto Apple Google, co przyspiesza sprawę. Następnie dodajemy wideorejestrator, potwierdzając, klikając na kamerze przycisk REC i MIC i przechodzimy do połączenia kamery z Wi-Fi i voilà, mamy kamerę w internetowej chmurze. Sprawdźmy teraz, co potrafi na chwilę obecną GX1000 Cloud i chmura FineVu. W pierwszej kolejności mamy podgląd obrazu w czasie rzeczywistym. Możemy zobaczyć to, co dzieje się przed i za pojazdem, ponieważ w łatwy sposób można przełączyć podgląd pomiędzy modułami z przodu i tyłu. Możemy ręcznie wymusić nagrywanie tak, jakbyśmy byli w pojeździe i przycisnęli przycisk na obudowie. Takie pliki z kamery przedniej i tylnej znajdą się praktycznie od razu wśród innych dostępnych w chmurze. Będziemy mogli je więc odtworzyć czy też pobrać do pamięci smartfona. Pliki możemy też od razu zapisać w mojej chmurze, czyli tej części przestrzeni, do której mamy jeszcze łatwiejszy i jeszcze szybszy dostęp. Działa to tak szybko, ponieważ rozdzielczość materiałów przesyłanych do chmury jest mocno ograniczana, aż do 360p, czas do 10 sekund, co niesłychanie przyspiesza transfer via cloud. Jeśli wymusimy natomiast zapis zdjęcia, jego rozdzielczość będzie ograniczona do 1440 na 810 pikseli. Siłą rzeczy pogorszeniu ulega wtedy jakość nagrań. Pliki w pełnej jakości znajdziemy natomiast na karcie pamięci. Aczkolwiek może ulec to zmianie w przyszłości, to znaczy wraz z nowym planem płatnej usługi chmurowej, ale o tym później. Wracając do tego, co już jest dostępne w internetowej chmurze, możemy znaleźć nagrania ze zdarzeń, z trybu parkingowego i wymuszone ręcznie. Dla mnie potencjalnie najistotniejsze byłyby te zabezpieczone po kolizji parkingowej. Warto nadmienić, że po wystąpieniu wstrząsu zapis do chmury jest buforowany i mamy do dyspozycji około 4 sekund przed wystąpieniem zdarzenia. To jeśli chodzi o internetową chmurę, ponieważ w trybie parkingowym jest detekcja ruchu z przodu i tyłu z buforowaniem 10 sekund wstecz, więc na karcie pamięci znajdziemy więcej materiału w wyższej rozdzielczości i skuteczności, aczkolwiek w jakimś takim najczerniejszym scenariuszu, gdybyśmy stracili dostęp do pojazdu, kamery, karty, to buforowany zapis w chmurze robi robotę. Brawo! Poprzez chmurę możemy również kontrolować styl prowadzenia pojazdu, analizując sposób użytkowania dzięki funkcji wyników jazdy generowanych za pomocą danych zebranych za pomocą kamery i modułu GPS.
Chmura i połączenie zdalne pozwala również na dostęp do całości ustawień rejestratora. Może to być przydatne, a na pewno ułatwiające korzystanie z kamery, ponieważ w ustawieniach możemy gmerać wtedy, kiedy mamy na to czas, chociażby z domu, a nie tylko będąc w pojeździe, kiedy przykładowo musimy gdzieś pojechać. Doceniam. Podobnie przydatne będą także zdalne aktualizacje nie tylko oprogramowania kamery sensu stricto, ale również bazy fotoradarów, ponownie ułatwiająca życie funkcja. Kolejna zakładka ustawienia chmury, gdzie możemy zmienić punkt dostępowy czy sprawdzić wykorzystanie pakietu. Na początku sierpnia 2024 roku dostępny jest jedynie jeden darmowy plan Basic. Obejmuje on jedną kamerę czy użytkownika per konto, 10 minut podglądu zdalnego dziennie, stukrotne zdalne pobranie i odtworzenie plików bez dostępu do wszystkich plików na karcie pamięci i łączna przestrzeń 6 GB dzielona w takich proporcjach, jak widzicie teraz na ekranie. Do automatycznie wrzuconych do chmury plików dostęp mamy przez tydzień. Są naturalnie powiadomienia o zdarzeniach. W przygotowaniu jest już jednak dalece bardziej rozbudowany płatny wariant chmury, który powinien być dostępny obok planu darmowego w czwartym kwartale 2024 roku, więc jeśli oglądasz ten materiał później, szczegółowe informacje o planach chmurowych znajdziesz w ogłoszeniu dotyczącym kamery FineVu GX1000 Cloud. W zakładce ustawień chmury znajdziemy również możliwość wyboru tego, co automatycznie będzie przesyłane. Czy nagrania zarówno z przodu i tyłu, czy wybrane. Duża możliwość konfiguracji, więc gdyby dla kogoś transfery darmowego planu okazały się niewystarczające, można bardziej ograniczyć przesył, aby lepiej odpowiadał takiemu indywidualnemu scenariuszowi wykorzystania pojazdu. Czyli już jest dobrze, a potencjalnie będzie jeszcze ciekawiej wraz z rozszerzeniem funkcjonalności czy dostępnością nowych modeli kamer chmurowych, również z takich z wbudowanym modemem LTE. Ale wróćmy do GX1000 Cloud. Zejdźmy z chmury na ziemię. Przejdźmy jednak do wciąż podstawowej funkcji każdej kamery samochodowej, czyli nagrywania materiału dowodowego, po prostu do nagrań z wideorejestratora. Wideorejestrator samochodowy FineVu GX1000 Cloud pozwala na zapisywanie bardzo użytecznych w charakterze materiału dowodowego materiałów w rozdzielczości 1440p 2,5K. Nie mamy tutaj Starvisa 2, ale za to zarówno w kamerze przedniej, jak i tylnej znajdziemy Starvisy poprzedniej generacji, znanej i lubianej IMX335 ze wsparciem dla trybu HDR.
I rzeczywiście zarówno z przodu, jak i tyłu mamy HDR. Możemy liczyć również na wysokie osiągi w warunkach miejskich, chociaż uczciwie trzeba przyznać, że znajdziemy na rynku skuteczniejsze kamery w takich warunkach jazdy podmiejskiej, kiedy roślinność niesie duże wyzwania wobec algorytmów kompresji obrazu, czy też takie, które zapewnią wyższą rzeczywistą zdolność rozdzielczą. Jest więc dobrze, ale nie jakoś rewelacyjnie. Dzięki HDR użyteczne są również pliki zarejestrowane w ciemnościach. W warunkach jazdy nocnej częstokroć możemy liczyć na możliwą identyfikację pojazdów, nawet tych nadjeżdżających z naprzeciwka. Tutaj znowu nie są to może jakieś rekordowe osiągi, ale powiedziałbym, że wciąż satysfakcjonujące i dalej lepsze od większości wideorejestratorów, którymi zalany jest rynek. Moduł tylny rozszerza nam stale zakres tego, co monitorujemy również o tył pojazdu. I tutaj ponownie na rynku znajdziemy też skuteczniejsze, bardziej zaawansowane technologicznie moduły tylne, ale również o wiele, wiele takich o niższych kompetencjach. Zresztą materiały z tej, jak i innych wideorejestratorów znajdziecie na tym właśnie kanale, do oceny również własnym okiem. Przejdźmy teraz do nagrań w czasie postoju, czyli do trybu parkingowego FineVu GX1000 CLOUD. Wideorejestratory FineVu są niejako z założenia nastawione na nagrywanie nie tylko w czasie jazdy, ale również w czasie postoju. Świadczy o tym chociażby brak zasilacza do gniazda zapalniczki, którego nie ma w pudełku, a który jest dostępny do dokupienia osobno, jeśli ktoś takiego potrzebuje. Możemy dokupić również adapter pod złącze OBD, co ucieszy tych, którym ASO odmawia z różnych względów montażu pod instalację elektryczną. W pudełku znajduje się za to od razu przewód do podłączenia pod stałe zasilanie, instalację pojazdu czy powerbank samochodowy, czyli takie idealne do aktywacji trybu parkingowego rozwiązania, czy też właśnie do funkcji parkingowych na postoju. Dodatkowo to, jak dokładnie możemy ustawić poziom ochrony akumulatora pojazdu przed nadmiernym rozładowaniem, robi wrażenie. Adapter zasilania znajduje się już jako integralny element wbudowany w samą kamerę. Wszystko odbywa się więc bardzo wygodnie poprzez aplikację, a dzięki usługom chmurowym nawet z dowolnego miejsca. Żadnego dłubania w zworkach, nachylając się do schowanego przez montażysta adaptera. Po prostu z poziomu aplikacji wybieramy, czy pojazd to klasyczne auto spalinowe, hybryda, a może elektryk, co skutkuje wyświetleniem osobnych, szerokich, wstępnie sugerowanych zakresów progów odcięcia, aby łatwiej ustawić taki poziom właściwy i bezpieczny dla tego konkretnego pojazdu.
Dodatkowo możemy ustawić, aby w miesiącach zimowych automatycznie akumulator był bardziej chroniony przez takie wyższe, jeszcze podwyższone o 0,2 V progi odcięcia. W przeciwieństwie do sporej części konkurencji nie zabrakło tutaj również ustawień dedykowanych dla powerbanku samochodowego. Czyli przy takim najbardziej rekomendowanym sposobie podłączenia możemy wydrenować powerbank do pełnego zera, do zera, maksymalnie wykorzystując pojemność, za którą przecież zapłaciliśmy, wydłużając czas ochrony parkingowej, który i tak będzie długi z uwagi na rozsądny pobór energii elektrycznej zestawu nawet z aktywną chmurą. Brawo! Właśnie tak to powinno wyglądać i być standardem w branży wideorejestratorów. Sam tryb parkingowy obejmuje dwa warianty działania, które tylko pozornie są niezależnie od siebie, ale o tym za sekundę. Zasadniczy core, esencja ochrony parkingowej stanowi detekcja ruchu, detekcja z obu modułów, z przodu i tyłu jednocześnie, z buforowanym zapisem 10 sekund wstecz. Drugi wariant to tryb niskiego poboru energii. Po wyłączeniu zapłonu kamera jest niejako uśpiona. Moja aparatura pomiarowa nie wykazuje poboru energii, natomiast w kamerze aktywny jest jedynie G-sensor, czyli czujnik przeciążeń, kolokwialnie zwany czujnikiem wstrząsów, który wybudzi całą kamerę i rozpocznie nagrywanie po niecałych 7 sekundach od wystąpienia zdarzenia, jeśli taki wstrząs wystąpi. Przy tym trybie ultraniskiego poboru energii funkcje chmury będą siłą rzeczy ograniczone tylko do trybu jazdy. Czyli generalnie każdy ustawi po prostu skuteczniejszą detekcję ruchu, a tryb niskiego poboru wybiorą co najwyżej użytkownicy hybryd z niewielkimi akumulatorami 12-woltowymi, zanim zainwestują tak czy siak w dedykowany powerbank samochodowy, prawda? No niekoniecznie, a różnicę robi sposób realizowania zabezpieczenia termicznego. Generalnie w większości kamer jest tak, że przy aktywnych trybach parkingowych, zaparkowanych w takim w pełnym słońcu czarnych pojazdach z zamkniętymi szybami i na dokładkę dołożoną wewnętrzną osłoną przeciwsłoneczną, która skutecznie kieruje całe ciepło na pracujące kamery, będą się one po prostu wyłączać w szczycie letnich upałów po osiągnięciu takiej temperatury granicznej, aby nic się nie uszkodziło. W przypadku FineVu różnicę robi natomiast automatyczne, inteligentne zabezpieczenie termiczne, które zamiast kamerę po prostu wyłączyć, przełączy ją w tryb niskiego poboru energii, czyli zamiast utraty ochrony ograniczamy jedynie jej zakres. Ponownie brawo i do pełni szczęścia brakuje właściwie tylko detektorów mikrofalowych, czyli znanych z innego koreańskiego wideorejestratora radarów.
Na wyróżnienie zasługuje również znakomicie realizowane głosowe informowanie o zdarzeniach, które miały miejsce w trybie parkingowym już po uruchomieniu pojazdu.
Zapis wstrząsu. 3. Zapis ruchu. 3. Rozpoczęcie nagrywania.
Same powiadomienia otrzymamy również poprzez internetową chmurę, co pokazywałem już wcześniej. Różnica znajduje się natomiast w informacji o detekcji ruchu. Kamera głosowo informuje o tym, ile razy zareagowała na ruch, natomiast poprzez chmurę otrzymamy natomiast informację tylko o wstrząsach. Tak więc, tak czy siak, warto wsłuchać się w to, co mówi nam kamera po uruchomieniu zapłonu. FineVu GX1000 Cloud to dyskretna kamera samochodowa, pozbawiona wyświetlacza, co niektórzy preferują, chociaż tutaj takie wtrącenie małe ode mnie, jeśli jakaś kamera wyświetlacz ma, wcale nie musi być on aktywny. Nie zawsze też taka bez wyświetlacza będzie po prostu mniejsza od tej z wyświetlaczem. Wracając natomiast do GX1000 Cloud, jest to znana, sprawdzona forma, która sprawdziła się w innych wcześniejszych bliźniaczych modelach. Pozwala na swobodny, dyskretny montaż w pojeździe. Nie będzie przeszkadzać kierowcy, a po prostu dyskretnie gromadzić materiał dowodowy w tle. Umożliwia łatwe wypięcie z mocowania modułu przedniego, jak i tylnego. Wiązki przewodowe są raczej z tych cieńszych, generalnie pozytywnie. Niezmiennie w wideorejestratorach FineVu bardzo lubię ten fizyczny włącznik połączony z blokadą karty. Docenią go zwolennicy wyłączania kamer w zamykanych garażach. Taka mała rzecz pokazująca przemyślanie, dopracowanie projektu. Z pewnością można powiedzieć jeszcze o wiele, wiele więcej o FineVu GX1000 Cloud. Przykładowo celowo pominąłem tutaj w tym miejscu systemy wsparcia ADAS czy ostrzeganie o fotoradarach. Informacje te znajdziecie w linkowanej w opisie karcie produktowej, czy też w również linkowanej recenzji modelu GX1000 bez dopisku Cloud. Znajdziesz tam również informacje o znakomitej, wyróżniającej się, niesamowicie pomocnej klientom, rozbudowanej, papierowej, polskojęzycznej instrukcji autorstwa polskiego dystrybutora, którą znajdziesz w pudełku, a która jest niedocenianym, a trudnym do przecenienia atutem wideorejestratorów FineVu.
Samą zaś kamerę FineVu GX1000 Cloud, debiutującą z nią usługę FineVu Cloud i takie połączenie jak najbardziej polecam. Rozbudowane, komfortowe zarządzanie wideorejestratorem w czasie jazdy i postoju z perspektywą jeszcze zwiększenia kompetencji wraz z płatnym planem. Już natomiast w darmowej opcji myślę, że dla wielu użytkowników będzie to po prostu wystarczająco wiele. Jeśli więc szukasz dopracowanej, dyskretnej kamery z internetową chmurą, przystępną obsługą, niską awaryjnością, 3-letnia gwarancja, zachęcam do przejrzenia szczegółowego opisu funkcjonalnego, który znajdziesz na karcie produktowej oraz do obejrzenia pełnych materiałów prezentacyjnych, skuteczność nagrywanego obrazu, które to znajdziesz w zakładce Jakość nagrań. Ja w tym miejscu serdecznie dziękuję za uwagę i poświęcony czas. Widzimy się przy okazji kolejnego testu jakiejś interesującej kamery samochodowej. I tutaj taki spoiler, że jeśli dla jakiegoś produktu pojawia się w ogóle taki jak ten rozbudowany materiał, oznacza to, że produkt ten zasługuje na szczególną uwagę. A jeśli nie chcesz, aby ominęły Cię nowe materiały, zachęcam do zasubskrybowania kanału i pozostawienia łapki w górę. Dzięki i do zobaczenia.
Subskrybuj nasz kanał na YouTube, obserwuj media społecznościowe i stronę wideorejestratory24.pl.